Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale.
W filmie.
Słuchajcie, jaka to dla nas jest abstrakcja i nowość, że wracamy do Was po dość długiej podróży. Przyznamy Wam szczerze, że to wszystko, co się działo w ostatnim czasie u nas, było poniekąd zaplanowane w tym filmie, który jest takim filmem aktualizacyjnym. Opowiemy Wam, co się wydarzyło, dlaczego też nie było nas, ale tak przede wszystkim nie było mnie w ostatnich filmach, w ostatnich materiałach, dlaczego tak mało vlogów się też pojawiało.
Nie jest to film, w którym chcemy się w jakikolwiek sposób tłumaczyć. Myślę, że mamy parę kwestii, które chcielibyśmy z Wami poruszyć, obgadać parę kwestii, za które chcielibyśmy Wam również i podziękować w tym filmie, więc może zaczynać w takim razie.
Tak, niesamowitym jest to, że mimo, że zauważyliście, że coś jest nie tak, że tych filmów pojawiło się mniej, że mnie w tych filmach nie było, regularnie oglądaliście, zaglądaliście, pytaliście, co się dzieje, nic przed wami nie da się ukryć, nic wam nie umknie. To też jest dla nas bardzo fajny i taki szczery wydźwięk i obraz tego, że jesteście z nami, że lubicie nas oglądać, że znacie nas już przede wszystkim na tyle, żeby niuanse i różnego rodzaju sytuacje zauważyć i daje wam to jakieś pole do dyskusji, do zastanowienia się i bardzo dziękujemy za to, po pierwsze, że jesteście z nami i za to, że daliście nam czas, że mogliśmy się pozbierać, poukładać wszystko sobie na nowo i wrócić do was, mam nadzieję, ze świeżą, bardzo fajną, pozytywną i ciepłą energią. Jak mieliście możliwość zobaczyć, w ostatnim czasie bardzo dużo podróżowaliśmy, prawie w ogóle nie było nas w Warszawie, pojawiło się dużo teorii, wiele różnych spisków na temat tego, co się wydarzyło, a tak naprawdę uciekliśmy troszeczkę stąd, zbieraliśmy się w kupie. Teraz ten ostatni wyjazd był nam bardzo potrzebny. Zabraliśmy moich rodziców, mojego brata, chłopaków, Anię. Pojechaliśmy do hotelu Bania w Białce Tatrzańskiej, gdzie wyłączyliśmy kamerę, nie nagrywaliśmy nic. Zawsze chociaż jeden film z wyjazdu staraliśmy się przywieźć, ale tutaj poświęciliśmy ten czas sobie, relacjom, naszemu wewnętrznemu oczyszczeniu.
Myślę, że też każdy z nas potrzebował chyba takiego wyjazdu, który będzie taką troszkę poniekąd odskocznią od tego wszystkiego, co się dzieje. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale ostatnio wszystko zaczęło być tak jakoś intensywnie. Ta pogoda chyba też kompletnie jakoś tak nie sprzyja temu, aby, wiecie, być jakimś tak turbo produktywnym. Ten wyjazd był każdemu z nas potrzebny. Po pierwsze, my mieliśmy okazję, żeby spędzić go z chłopakami, żeby w pełni wykorzystać ten czas i poświęcić im uwagę. Kolejną kwestią było to, że nasz Parysek obchodził drugie urodziny i to, w jaki sposób hotel się na to przygotował, było niesamowite.
I ja muszę wam powiedzieć tylko tyle, żebyście weszli na mój Instagram. Tam w wyróżnionych relacjach jest kilka ujęć z tego naszego pobytu. Tak jak Przemysław powiedział, myślę, że każdy tam odpoczął, Odciążyliśmy też troszeczkę Anię i Kamila od naszych chłopców, żeby oni też mogli fajnie odpocząć, spędzić czas. Byli na rowerach, spacerowali, mieli taki tydzień randkowy sami ze sobą, więc każdemu myślę, że ten wyjazd się przydał.
Przede wszystkim to, że naprawdę poświęciliśmy 100% naszym chłopakom, którzy od godziny chyba 7 rano już do nas pukali do drzwi, że się wyspali.
Myślę, że to była 6:30, było pyszne jedzenie, bardzo dużo atrakcji, hotel jest nastawiony pod dzieci, pod atrakcje, teatrzyki, są tam termy, bardzo dużo zjeżdżalni.
<laughs>
Część też jest na zewnątrz, część jest w środku.
A żeby nie pomijać też najstarszych członków naszej rodzinki, czyli Agnieszki i Pawła, było też szereg atrakcji właśnie dla dorosłych. Były termy, były sauny, były masaże, była cała strefa spa, z której mogliśmy sobie korzystać, więc każdy znalazł coś dla siebie. Było też dużo przestrzeni do tego, aby spędzić ten czas wspólnie, ale też była właśnie ta przestrzeń na to, żeby ten czas sobie tak jakoś indywidualnie zagospodarować. Zastanowiliśmy się, w jaki sposób możemy Wam zrekompensować tą dłuższą przerwę na naszym kanale. Za każdym razem powtarzamy, że nie byłoby nas tutaj, gdyby nie Wy, gdyby nie Wasze wsparcie, gdyby nie to, że tworzycie ten wspólny świat razem z nami.
I bardzo długo zastanawialiśmy się, jak wam podziękować, co wam wręczyć, jakie nagrody przygotować i stwierdziliśmy, że teraz w każdym filmie będziemy chcieli przygotować dla was paczkę, przygotować dla was prezent. Z osób, które będą komentowały, które będą aktywne, będziemy wybierali komentarze osobiście, które najbardziej do nas przemówią, które nas rozśmieszą, które będą pokazywały, że rzeczywiście jesteście z nami dosyć długo i w tym odcinku przekazujemy dwa flagowe nasze zapachy.
Czyli Sensual Wave oraz Spicy Passion są to dwa zapachy, od których zaczęła się nasza wspólna przygoda, od których zaczęła się nasza marka Pataro. Symbolicznie z tej też okazji, że w czerwcu świętowaliśmy drugie urodziny również naszej marki, chcielibyśmy przekazać właśnie te dwa zapachy na rozdanie takie konkursowe, na rozdanie dla osób, które w aktywny, bardzo fajny sposób będą komentować nasze filmy. Także zadaniem specjalnym na ten film jest to, abyście w komentarzach napisali nam, jak długo z nami jesteście, za co nas tak naprawdę cenicie, albo który z filmów, które opublikowaliśmy na przestrzeni tych kilku ostatnich lat, najbardziej przypadł Wam do gustu.
W mojej ocenie możecie zrobić i napisać tak naprawdę co tylko chcecie. Zależy nam na tym, z racji tego, że my się rozleniwiliście, to i wy się rozleniwiliście, a zależy nam właśnie, żeby ta nasza społeczność była taka jak wcześniej, taka jak kiedyś, żebyśmy wszyscy byli tutaj razem, żebyśmy się wspierali, żebyście pisali o swoich problemach, troskach, sukcesach, o wszystkim, o czym tylko macie ochotę, więc ten film, te komentarze niech będą naprawdę lawiną miłości, lawiną szczęścia, lawiną tęsknoty, czego tylko chcecie.
Patrycja,
Będzie nam niesamowicie to wszystko przeczytać i zobaczyć, że jesteśmy tutaj wszyscy na nowo, z nową energią.
ja to jestem po prostu w szoku, jak ty odrdzewiałeś nagle, bo zardzewiałeś.
Odrdzewiałem troszeczkę, można tak powiedzieć, ale z drugiej strony naprawdę troszeczkę też przeżywam i bardzo się stresuję tym filmem, ponieważ chciałbym w taki prawdziwy sposób to, co czuję, przekazać wam, bo oprócz tego, co się działo, oprócz tych wszystkich rzeczy, które się nawarstwiły, celowo musiałem się usunąć z mojego kanału z racji Terapii, z racji tego, co się działo w mojej głowie, całej presji, zmęczenia materiału oraz wypalenia zawodowego.
<laughs>
Wiem, że dla niektórych osób ciężko nazwać o wypaleniu zawodowym to, co ja robię, że to praca i tak dalej, ale niestety tak jest, tak było i zmagałem się z dużymi problemami, z dużymi demonami. Musiałem się odizolować, odstosunkować od całej sytuacji związanej z YouTube'em. Bardzo mnie to męczyło, bardzo mnie to gnębiło.
Dlatego też Patryk dostał takie zadanie, aby te rzeczy, które faktycznie bardzo mocno wpływały na jego emocjonalność, to bo przez te ostatnie kilka miesięcy było ci naprawdę bardzo trudno, bardzo ciężko.
I niby było wszystko ok, niby było dobrze, opowiadałem wam o tych etapach terapii, o tym, że wszystko jest ok, ale doszedłem do wniosku, że rzeczą i tematem, który najbardziej mnie męczył, to był właśnie YouTube.
Myślę, że tak naprawdę na to samopoczucie Patryka miało wpływ wiele czynników, oprócz tego, że właśnie YouTube jest takim bardzo angażującym pracodawcą, nazwijmy to, jest to pracodawca. Dużo rzeczy związanych właśnie z budową, z wykańczaniem domu, z tym, co się działo wokół tego tematu, miało wpływ na to, że jednak tej motywacji do tego nagrywania było zdecydowanie mniej.
Ja też wszystkich przyzwyczaiłem do tego, że tryskam energią, że jest we mnie po prostu 20 żyć i zarażam tą pozytywną energią, ale w momencie, kiedy rzecz, na której najbardziej mi zależy, na coś, na co najbardziej czekam, co wiąże tak naprawdę z kanałem, też wasza presja była dosyć duża, jeżeli chodzi o materiały z budowy, co z domem. Oczekiwaliście i żądaliście wręcz od nas, że chcecie, żeby to już było. Chcieliście, żebyśmy się meblowali, urządzali, a niestety to wszystko się obsunęło.
Przede wszystkim przez to, że jednak parę rzeczy poszło nie tak na etapie budowy, musieliśmy powyrównywać poziomy sufitów, które nie do końca zostały przypilnowane. To wszystko wpływało na to, że każda kolejna praca, która miała wchodzić, tak naprawdę już wszyscy byli gotowi, obsuwała się o kolejne tygodnie, o kolejne miesiące, więc ekipy rezerwowały sobie jednak pracę gdzie indziej. Musieliśmy czekać później 2 miesiące, aż do nas wrócą, żeby zapewnić jednak tą płynność na budowie.
Tutaj już zrobiliśmy z tego mieszkania taki ala magazyn. Niby jesteśmy tutaj, ale już raczej czterema nogami jesteśmy w naszym wymarzonym, pięknym domu, w którym już tak naprawdę powinniśmy zamieszkiwać. W sierpniu myśleliśmy, że uda nam się zamieszkać. Niestety w ogóle o domu, o całej tej sytuacji opowiemy wam za chwileczkę, ponieważ tematów się namnożyło, plotek i jakichś konspir na temat naszego domu powstało tyle, że my codziennie czytaliśmy w wiadomościach, komentarzach, różnego rodzaju miejscach w internecie, co się wydarzyło.
Doszły do tego oczywiście też te nasze podróże, które miały miejsce przez ostatnie 2 miesiące tak bardzo intensywnie, więc pojawiały się, tak jak Patrycjuszek wspomniał, ploteczki, że sprzedaliśmy dom, że teraz zrobiliśmy z naszego kanału na YouTubie kanał podróżniczy i będziemy jeździć po hotelach i je pokazywać.
Tak, i że wydajemy pieniądze z naszego domu, które za sprzedaż zyskaliśmy i znalazły się w naszym budżecie. To, że obsunęło się nam to wszystko, nie miało wpływu na jakiekolwiek decyzje odnośnie sprzedaży tego domu.
To, że to się obsunęło, tak naprawdę miało wpływ na decyzję taką, że mimo tego, że byliśmy tu na miejscu, nie jesteśmy w stanie przewidzieć każdej sytuacji, nie byliśmy też przygotowani na wiele sytuacji, mimo tego, że zawsze powtarzaliśmy, że jesteśmy przygotowani na wszystko, to jednak życie zweryfikowało, że nie da się przewidzieć wszystkiego. No i właśnie z tego względu stwierdziliśmy, że skoro ten ostatni czas był taki, że siedzieliśmy tu na miejscu, staraliśmy się pilnować ekip, staraliśmy się pilnować całej budowy, staraliśmy się koordynować wszelkiego rodzaju zamówienia.
Stwierdziliśmy, że po prostu trzeba stąd uciec, nie mamy na to wpływu, wyłączyć głowy, zresetować się i popodróżować, mimo że tych podróży miało nie być. Stwierdziliśmy, że jednak będą, wiecie jak to jest, budowa to żywy organizm i nasza spontaniczność i decyzyjność również. Także stwierdziliśmy, że będziemy sobie wyjeżdżali, poodpoczywamy, zregenerujemy się. Nie wszystkim się to, jak widać, podobało. Pojawiła się masa komentarzy na temat tego, że macie dosyć tych podróży, że wam się to nie podoba. Myślę, że was przyzwyczailiśmy od samego początku, że cały czas gdzieś tam w tych wojażach byliśmy.
Ale ostatnie vlogi właśnie były bardziej takie codzienne, czyli to, co robimy w domu, w mieszkaniu, to, co ogarnialiśmy wokół właśnie budowy, więc to było takie troszkę codzienne, realne życie.
No nie wiem, czy takie realne życie na wakacjach, gdzie nie gotujesz, nie sprzątasz, nie robisz nic, naprawdę byczyliśmy się, odpoczywaliśmy.
Natomiast
Przemysław troszeczkę ponagrywał, żeby z każdego wyjazdu jakiś materiał i jakaś pamiątka powstała.
no, nie mów, że nie robiliśmy nic, no bo też przez to, że odstąpiłeś troszkę od YouTube'a, to bardziej skupiłeś się na Instagramie, bo było ci też prościej, nie chciałeś w pełni zaprzestać swojej działalności, więc nagrywałeś bardzo dużo materiałów na Instagrama, właśnie przy pomocy też Oskara.
Nie chciało mi się gadać.
Ja za to przejąłem właśnie tą inicjatywę YouTube'a, starałem się w miarę na bieżąco dawać taką aktualizację tego, co się dzieje, ale też pokazywać, że żyjemy, że jeszcze tutaj jesteśmy, ale naprawdę było mi też bardzo ciężko z tego względu, że pomimo tego, że wyjeżdżaliśmy, zabieraliśmy ze sobą bardzo dużo też pracy, więc ja oprócz tego, że nagrywałem, albo starałem się przynajmniej nagrywać, bo nie można tego do końca nazwać nagrywaniem, te moje wypociny.
Pokazywać, że żyjemy, prawda? <laughs> Ja generalnie uważam, że ogromne podziękowania, ogromne brawa i ogromny szacunek dla Przemysława, że dźwigał na ten moment większość z naszych rzeczy, tematów.
<laughs>
Tak naprawdę chodzi mi tutaj o YouTube'a, ponieważ zresztą rzeczy, czy to tematyką firmy, budowy domu, byłem zaangażowany w pełni, ale no YouTube naprawdę mnie pokonał, położył na łopatki i bardzo trudno, bardzo ciężko było mi się motywować i zbierać do tego, żeby cokolwiek tutaj wypowiedzieć. Zresztą też miałem taki zakaz, żeby totalnie mnie nie było, żeby się nie pokazywać, żeby odpocząć psychicznie od tego, co tak mnie męczyło.
Więc mimo wszystko tutaj jeszcze gdzieś tam takim palcem między żebrami twoimi nakłaniałem cię do tego, żebyś nagrał coś, żeby coś powiedział, żebyś przyjął kamerę, żebyś jednak pokazał się Każdemu, że nie zamknąłem cię w piwnicy, nie trzymam cię w lochach, nie jesteś skuty w łańcuchy.
Nie, ja naprawdę spełniłem swoje marzenie, ponagrywałem taki fajny content, materiał na Instagram.
<laughs>
Od dawna tak naprawdę o tym marzyłem i chciałem popróbować, jak to wygląda. Zdecydowanie prościej jest nagrywać na Instagram. Jeszcze jak się ma takiego specjalistę jak Oskar, który pomagał, montował, ustawiał. Powiedział też, że bardzo wyrobiłem się, jeżeli chodzi o moje ruchy, o obcowanie z kamerą, także bardzo mnie to cieszy. Teraz bardzo marzy mi się, żeby wrócić, żeby ta tematyka budowlano, przeprowadzkowo, wnętrzarska pojawiała się tutaj na naszym kanale jak najczęściej. Mamy jeszcze w planie kilka wyjazdów, ale nie chcemy już, żeby to było takie typowo oprowadzenie po hotelu. Będziemy sugerowali się tym, co pisaliście, że macie tego dość, że nie chcecie tego oglądać. Jak będziemy gdzieś wyjeżdżali, to będziemy sobie wyjeżdżali bardziej prywatnie, może coś tam delikatnie Wam przekażemy, przemycimy i pokażemy, ale będziemy chcieli, żeby wróciły te vlogi takie, jak były wcześniej, jak były kiedyś.
Z pełnym zaangażowaniem, tylko dajcie teraz Patrycjuszkowi troszkę czasu, żeby on się na nowo wdrożył tak naprawdę.
Ja nie potrzebuję już teraz czasu w ogóle. Ja potrzebuję, żeby zaczęły się prace na budowie takie, jakie będą widoczne, jakie będziemy mogli pokazywać, żeby dało mi to w żaglu wiatr, wiatr w żagle, czy jak się to tam mówi. Słuchajcie, i tak powoli zaczyna się dziać. Przechodząc już do tematu budowy, wykańczania i tego, co się aktualnie dzieje, mamy zrobione tarasy, mamy zrobione gładzie, mamy...
Mamy przygotowane fundamenty pod ogrodzenie, które też już jest zamówione.
Ja muszę Wam powiedzieć, że temat ogrodzenia bardzo mnie męczył, bardzo mnie stresował, bardzo mnie wkurzał.
Patryk mi nie ufał.
Nie ufałem Przemysławowi w ogóle, ponieważ ceny ogrodzeń, ceny tego wszystkiego, tych słupów, przęseł i robocizny przechodzi ludzkie pojęcie. Ja wiedziałem, że to jest dosyć drogie, ale nie sądziłem, że jest to tak. Przemysław mówi, że zrobimy to pięknie, zrobimy to rozsądnie cenowo i ja nie wierzyłem mu absolutnie w żadne wypowiedziane słowo w tym temacie. Byliśmy tydzień temu, w zeszłym tygodniu w weekend u cudownej pani, która pokazała nam słupki.
W zeszłym tygodniu pokazała nam wykonanie, pokazała nam różne warianty, co można z czym łączyć.
I Przemysław wybrał takie słupki ładne, dekoracyjne, ale bardzo proste. Ja już taki zrezygnowany mówię, i tak nic z tego nie wyjdzie, wyjdzie pewnie drogo, coś będzie nie tak, okaże się, że trzeba robić na zamówienie. I słuchajcie, trwa rozmowa, trwa dyskusja, a ja do tej pani mówi tak, słuchajcie, i mówię, ja mówię, słuchajcie, a co powiedzielibyście, czy ten słupek spełnia warunki, jeżeli chodzi o wysokość, o montaż przęseł,
I nagle wyłonił się. Wszystko tak naprawdę.
o wszystkie warianty, które dawały rozsądną cenę za całe ogrodzenie, które ma powstać w naszym domu.
<laughs>
I ta pani tak patrzy na mnie i mówi, to jest idealne, ten słupek spełnia wszystkie aspekty i wszystkie wymagania, na których nam bardzo zależy.
Aspekty, na których...
Przemysław z tą panią wymienił dziesiątki maili.
Nie, właśnie nie z tą panią.
To nie z tą panią?
Nie, bardziej chodziło o przęsła, bo ta pani zawsze była chętna do pomocy, zawsze udzielała odpowiedzi od razu, tak naprawdę.
To dlaczego nie wybraliście tych słupków, które...
Bo tych słupków nie było w ofercie, którą przesłała, więc one nie były widoczne, więc dopiero zobaczyliśmy je na miejscu. A jak chciałem tam jechać 2 miesiące temu, to ty stwierdziłeś, nie będę jeździć za słupkami.
Nie chciałbym jakoś bardzo dużo zasług sobie przypisywać, ale słuchajcie, naprawdę, jak ja czegoś nie przedyskutuję, nie przypilnuję, nie swoim wzrokiem nie przeniknę, no to ja tą naszą budowę generalnie widziałbym ciężko, mimo że naprawdę Przemysław ogarnia, jest mózgiem, pilnuje wszystkiego.
Mhm.
Tak wizualne aspekty, jakieś takie, które trzeba przypilić, przypilnować.
No, ja jestem technikiem, ja nie jestem estetą, ja jestem bardziej technikiem, więc dla mnie po prostu liczą się te wszystkie miary, czy nam się to zmieści, czy nam nie zabraknie jakiegoś centymetra, a Patryk to jest po prostu esteta. Nie no, takie rzeczy to nie mogą być, to jest za proste, my tutaj potrzebujemy fajerwerków.
I myślę, że każdy, kto nas poznał na etapie budowy domu, czy kiedyś wykańczania naszych wnętrz, zauważa to, jak my się świetnie uzupełniamy. Bardzo dużo osób mówi, że ach, przy remontach, przy budowie ludzie się kłócą, ludzie się rozwodzą. My mimo tych trudności i problemów, które u nas się pojawiły, nie pokłóciliśmy się ani razu. W sierpniu mijają nam 9 lat. To jest rzecz, którą ja się chcę chwalić, o której chcę opowiadać.
Ale jaką ty szybko matematykę uskuteczniłeś.
No bo wiem, bo zaraz zbliża się nasza 9. rocznica naszego związku. Słuchajcie, my w dalszym ciągu przez te 9 lat nie mieliśmy żadnej sprzeczki, nie mieliśmy żadnej kłótni, nie mieliśmy żadnej, nawet takiej głębszej i trudniejszej wymiany zdań.
Co? Co nie zmienia faktu, że już mam w głowie parę pomysłów, jak dokonać zbrodni idealnej. <laughs>
Oczywiście Przemysław zawsze mówi, że zanim się przeprowadzimy do tego domu, to on zakopie mnie żywcem pod naszymi 200-letnimi dębami.
Tak, żeby mogły żyć 400 lat.
I mówi, że Parysek mu w tym pomoże, ale nie, tak serio, już rozluźniłem się naprawdę niesamowicie i bardzo się teraz cieszę, że wróciliśmy do nagrywania i że opowiadamy wam to wszystko, bo naprawdę się działo to dosyć długo też.
Także nie sprzedaliśmy domu. Zobaczcie, ile znowu to daje Patrykowi energii, więc myślę, że te filmy faktycznie będą teraz bardziej regularne.
Tak, ja chcę wam powiedzieć, że naprawdę oprócz tego, że się wypaliłem, nie wiedziałem, co mam mówić, co mam opowiadać, bardzo mnie temat męczył tego, że jeszcze nas tam nie ma, że jeszcze ekipa nie weszła, że czekamy na to, czekamy na tamto. Kilka osób z różnych ekip też nas zawiodło. Dużo niefajnych rzeczy po drodze się działo, ale mamy nadzieję, że teraz to wszystko wychodzi na prostą i
Co udało nam się też ustalić, to nie jesteśmy jedyni, bo właśnie będąc w Bani spotkaliśmy znajomych, którzy mają bardzo podobny...
znajomych z Instagrama i właśnie tutaj z YouTube'a.
Dokładnie, którzy mają bardzo podobny teraz etap, jeżeli chodzi właśnie o budowę i wykańczanie i dosłownie mają te same doświadczenia.
Niestety chyba nie da się przewidzieć wszystkiego, nie da się tak naprawdę przygotować na każdą okoliczność, co nas poniekąd troszkę ucieszyło, że nie jesteśmy sami, że to nie jest tak jakby z nami coś nie tak, że nie potrafiliśmy tego dopilnować, tylko naprawdę.
Mam mokre oczy, teraz w ogóle mówisz o sytuacji, o rzeczach, które w ogóle nie powinny mnie wzruszyć, ale chcę wam powiedzieć, że tak się otworzyłem na różnego rodzaju doznania, kontakty, podejście do ludzi, że bardzo mam potrzebę, dużą mam energię, bardzo dużo czerpię dobrych i pozytywnych emocji od was, od osób, które do nas podchodzą. Masa osób, masa was widzów, naszych kumpli, naszych ziomeczków zaczęło do nas podchodzić, odzywać się do nas, pisać.
Myślę, że to jest też ten element, który był Patrykowi potrzebny, żeby jednak przełamać troszkę ten taki schemat tej blokady YouTube'owej, z tego względu, że gdzieś tam jednak utknąłeś chyba w tym takim martwym punkcie, że to, co robimy, gdzieś tam tak naprawdę nie przechodzi dalej, a zapomniałeś o tym, że naprawdę mamy tutaj dziesiątki tysięcy wiernych widzów, którzy nie dość, że czerpią od nas energię, którą my przekazujemy przez ekran monitora, to w momencie, w której my mamy okazję właśnie ich spotkać osobiście, poznać osobiście, porozmawiać, odzyskujemy z powrotem tą energię, którą daliśmy.
Tak, a jeszcze w tym momencie, kiedy ja tej energii naprawdę tak bardzo potrzebuję, mimo że przez tyle lat zawsze wszystkim dawałem, dzieliłem się, byłem tym ratownikiem, jak ja to zawsze mówię, teraz zacząłem czerpać z tego pokłady po prostu szczęścia, miłości i bardzo jestem za to wdzięczny i naprawdę tego potrzebuję, więc jak tylko gdzieś nas widzicie, to jeszcze bardziej z większym impetem, czy jesteśmy w restauracji, czy jesteśmy w jakiejś bardzo prywatnej sytuacji, podchodźcie do nas, witajcie się, wyściskajmy się z całych sił, ponieważ naprawdę ten wyjazd do hotelu Bania, nie wiem jak to się stało, ale były was tam dziesiątki, rozmawialiśmy, spędzaliśmy czas, drinkowaliśmy nawet z niektórymi osobami, bardzo, ale to bardzo było to nam potrzebne.
Zobaczcie, ile ponownie ma tej pozytywnej, szczerej, promiennej energii.
Tak, ja się w ogóle cieszę, że wróciły mi emocje, że mogę być wkurzony, mogę być zdenerwowany, mogę zaraz się wzruszyć, popłakać albo ze szczęścia popiać, jak ja to lubię.
Żebyście tylko wiedzieli, jaki Patryk był zestresowany, zanim zaczęliśmy nagrywać i robił już wszystko.
Naprawdę, bardzo... Wiesz, ale to pokazuje, że w dalszym ciągu mi zależy na tym kanale, zależy mi na was, na tym dotarciu, na tym kontakcie. Tak jak w ostatnim czasie widziałem pod tymi filmami, że no brakowało was, mnie, brakowało wam, naszej energii, tego wszystkiego. Wybaczcie, ale już się naprawdę podnieciłem i podekscytowałem niesamowicie. Ciężko było nam czytać, wiedząc, z czym się zmagamy, jakie mamy problemy, jakie mamy trudności. Pamiętajcie też, ja zawsze to powtarzam, że my jesteśmy tacy sami jak każdy inny, każdy z was po drugiej stronie. Mierzymy się z takimi samymi problemami, z takimi samymi trudnymi sytuacjami, że nie jesteśmy terminatorami i bardzo ciężko jest wstać, mimo że jakieś trudności w naszym życiu się pojawiły, wstawać, drzeć się, krzyczeć, emanować tą energią, której naprawdę nie było, która gdzieś została zakopana i teraz ją odkopujemy i wskrzeszamy razem. Także z mojego serca, z mojej prosto głowy Myślałem, że te etapy już mam za sobą, ale tak mi brakowało.
Widzicie, ile znaczycie dla nas?
Tak strasznie brakowało mi waszej energii, że aż się wzruszyłem.
To jest właśnie teraz idealny przykład tego, ile tej emocjonalności Patryka kosztowało to, aby odstawić YouTube'a na dalszy tor, aby złapać takiego świeżego oddechu, żeby spojrzeć na to wszystko z dystansu i zatęsknić to za tym.
Teraz przyszła mi taka myśl do głowy, że nasz dom, który się buduje, jest naszym największym marzeniem i zobaczcie, ile trzeba pokonać trudności, ile trzeba pokonać schodów, wylać morze łez i to ze szczęścia i też właśnie ze smutku, z bezradności, aby osiągnąć ten cel. Ja w dalszym ciągu uważam, że jesteśmy z Przemysławem naprawdę bardzo młodzi, jesteśmy bardzo silni, dajemy przykład, myślę, że możemy tak powiedzieć, na to, że nawet jak człowiek postawi sobie bardzo wysokie cele, bardzo wysokie marzenia, to mimo przeciwności losu, jeżeli jest się w tym razem, jeżeli ma się miłość, szczęście i przyjaciela największego u swojego boku, no to można naprawdę zrobić wszystko i nawet największe trudności nie są w stanie tych marzeń zburzyć, zaprzepaścić. Także podkreślamy, potwierdzamy i dementujemy wszystkie plotki odnośnie tego. Nie, nie sprzedajemy naszego wymarzonego domu. Jesteśmy teraz jeszcze bardziej zwarci, jeszcze bardziej gotowi na to, żeby tam zamieszkać, żeby docenić to, co mamy, bez pośpiechu, na własnych zasadach, z ogromną miłością, z ogromną wdzięcznością i starannością będziemy tworzyć to nasze wymarzone, najwspanialsze i najcudowniejsze miejsce.
Podsumowując te wszystkie lamenty, które Patryk uskutecznił, ty nie byłbyś sobą, gdyby tutaj nie pojawiłeś się szereg emocji, szereg łez.
Ale bardzo, bardzo dawno myślę, że myślałem, że już tego typu tematy mam za sobą i że nie wzruszę się i nie popłaczę na wizji, ale to jest tylko pokazanie tego, jak naprawdę trudny był to dla mnie film, jak trudny był to dla mnie czas i jak ważni jesteście dla nas wy.
<laughs> Ale myślę, że też tym filmem sobie uświadomiłeś, jak bardzo tęskniłeś właśnie za tymi sytuacjami, za tymi naszymi wspólnymi rozmowami, za nagrywaniem filmu, więc bardzo się cieszę, że teraz miałeś okazję jeszcze tego doświadczyć na własnej skórze.
Nie mam nawet chusteczki, a nie chcę wstawać, nie chcę przerywać tego nagrywania, żeby się więc chlipię i wciągam te gluty, ale naprawdę jestem, odpuściło mi, jestem naprawdę bardzo szczęśliwy i czuję się wolny.
No. Także chcielibyśmy Wam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za Te wszystkie wspólne lata, że jesteście tutaj z nami, że nas wspieracie, że teraz również dajecie tą pozytywną energię Patryczkowi. Dlatego pamiętajcie o tym, że macie teraz możliwość, żeby wygrać nasze perfumy Spicy Passion oraz Sensual Wave w 100 ml. Zostawcie komentarz.
I nawet jeżeli tak, jeżeli nie chcecie tych perfum, bardzo Was prosimy, <laughs> żebyście dali nam tą energię, napiszcie cokolwiek tylko chcecie, podzielcie się nawet swoim sukcesem. Powiedzcie coś fajnego, coś ciekawego, coś, co nas zainspiruje, co doda nam energii i też odbuduje tą naszą więź, naszą relację, bo zawsze w komentarzach Wy się wspieraliście niesamowicie i chciałbym, żeby to wróciło. Ja już nic nie mówię, bo po prostu każde wypowiedziane słowo w stosunku do Was rosi mi oczy i rosi mi nos.
Ostatnio na Instagramie robiliśmy bardzo dużą promocję na zestawy naszych próbek. Jak wiecie, mamy aktualnie dwa zestawy. 5 próbek wszystkich naszych zapachów w cenie 99 zł. Teraz możemy zrobić również promocję dla naszych widzów tutaj na YouTubie.
Tak, bo Was dużo przyjemności i dużo rzeczy ominęło, dlatego robimy tak?
Tak, jestem za.
Nie mówiłeś mi o tym, że będziemy tutaj wprowadzali taką samą promocję, czyli robimy taką samą promocję, jaka była na Instagramie, czyli będą przecenione próbki, zestawy próbek na naszej stronie.
No bo teraz na to wpadłem.
Zamiast 99 za 5 zapachów, teraz te próbki będą kosztowały 59 zł, a dwa najnowsze nasze zapachy, czyli zestaw dwóch próbek, będzie kosztował.
59 zł. Zamiast 59 zł będzie kosztował 39 zł, więc będziecie mieli również okazję na to, aby sobie zamówić nasze zapachy, przetestować, sprawdzić, jak one się teraz właśnie w tym takim letnio-zimowym klimacie, który mamy za oknem, sprawują.
No a bardzo się sprawują, ale tutaj nie będziemy robić żadnej takiej reklamy naszych perfum. Ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co chcą spróbować, to mają teraz okazję, żeby przetestować. I co, myślę, że powoli będziemy się, kochani, żegnali. Z całego serducha naprawdę bardzo, bardzo Was przepraszamy i bardzo Wam dziękujemy, że jesteście, że obejrzeliście ten film. Ja Przemysława zaraz wyściskam, wytulę i naprawdę mu podziękuję za to, bo no, nie było to wszystko proste.
Byłem trochę takim katem, który tutaj nad Patryczkiem stał i go cisnął.
Tak. Bardzo mnie Przemysław męczył, bardzo mnie Przemysław cisnął, ale też porozmawiał z moją Anią, z terapeutką, którą mam nadzieję oznajmić, ogłosić całemu światu w najbliższym czasie. I już Przemysław teraz wie, że nie można mnie w tym temacie cisnąć, nie można mnie w tym temacie męczyć, chyba że od tego filmu już teraz będzie można. Także co, bardzo Wam, kochani, serdecznie dziękujemy. Czekamy na Wasze komentarze. W kolejnym filmie opublikujemy dwa zwycięskie komentarze, które chwyciły nas za serce, które wygrają nasze 100 ml flakony perfum. Dziękujemy, zasubskrybujcie nasz kanał, mogę teraz już to powiedzieć, dawno tego nie było.
O!
Kochani, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, będzie nam niesamowicie miło, a my widzimy się w Kolejnym vlogu. Myślę, że to będzie już vlog, także do zobaczenia, kochani, pa!
Pa!